Dzień dobry, witamy serdecznie komisję i wszystkich, którzy tutaj się znaleźli. Marta i Andrzej Witeccy, jesteśmy małżeństwem od dwudziestu siedmiu lat. Mamy szóstkę dzieci, z tym, że naj-, nasza najmłodsza córeczka już nie żyje. Jesteśmy rodzicami Szymona, który ma zespół Downa, który miał tę szansę, żeby się urodzić i dzisiaj żyć. Mamy nadzieję, że będzie w stanie coś powiedzieć, ponieważ jest człowiekiem niepełnosprawnym, ma swoje ograniczenia i zdajemy sobie z tego sprawę, że nie wszystko jest możliwe. Jesteśmy też rodzicami zastępczymi dla Jakuba, który także ma zespół Downa. Nie mógł tu dzisiaj przyjechać, ponieważ dopiero za dwa miesiące kończy osiemnaście lat. Jest z nami od siedemnastu lat. Daliśmy mu życie, można tak powiedzieć, tak? Bo to był chłopiec, który był też uratowany w nadzwyczajny sposób przed aborcją. Dostał dom, dostał rodzinę, wiemy, że jest szczęśliwy, jest nam bardzo za to wdzięczny. Mieliśmy jeszcze, jeżeli chodzi o naszą najmłodszą córeczkę, ona urodziła się z tak zwaną wadą letalną, żyła cztery miesiące. Mieliśmy ten przywilej, aby wsparło nas Warszawskie Hospicjum dla Dzieci i to, o czym tu mówiła koleżanka Agnieszka Szczygieł, że rozwiązaniem, jakby zastępstwem aborcji jest adopcja. Jest to bardzo, bardzo istotne i, i to, że są rozwiązania dla kobiet. Ja poznałam masę rodzin, rodziców, którzy byli przerażeni, którym lekarze opowiadali niestworzone historie, co się będzie działo. Praktycznie po narodzeniu te dzieci się obroniły. Znam kilkaset rodzin, które mają dzieci z niepełnosprawnościami, także z zespołem Downa i oni sobie radzą. To nie jest rozwiązanie problemu. Powiesz, jak się nazywasz?
Ja jestem Szymon i mm,
No. No, co miałeś?
ja jestem Witecki.
Szymon Witecki. Ja postaram się go trochę tłumaczyć, bo może być e, niewyraźnie. Dajesz.
Ja jestem szczęśliwy,
Jest szczęśliwy. No.
że, że nie wiem, że ja żyję.
Rodziców kochasz.
Ja kocham rodziców, ja tatę, mamę, kocham go.
Super. Kocham tatę i mamę. Dodać coś? Nie? Okej. Dziękujemy bardzo.